Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami kolejny indyczek. Dzisiaj coś dla fanów bogatej historii oraz bardzo dokładnego planowania swoich ruchów na polu bitwy z użyciem magii, mieczy, toporów, pułapek, potworów i z wykorzystaniem otoczenia, ale przede wszystkim z wykorzystaniem czasu. Mam możliwość pokazania wam Iron Dagger na 10 dni przed premierą, pełne pozwolenie wydawców, jak w pyszczek strzelił, uzgodnione z nimi na 14 marca mniej więcej. Premiera zaplanowana jest na 25 marca 2020 roku, a ja korzystając z wersji prasowej, która niczym praktycznie nie różni się od tej na premierę, mogę wam powiedzieć już teraz, co myślę o tej gierce, jakie ma feature'y, jakie ma cechy, co jest dobrego, co jest słabego. Za produkcją stoi studio Action Squad, o którym w sumie niewiele mogę powiedzieć, ale mogę dużo powiedzieć o wydawcy. Daedalic Entertainment pod swoimi skrzydłami ma masę ciekawych i oryginalnych gierek, tym razem nie jest inaczej. Iron Dagger ciekawi gifami, screenami na Steamie, gdzie w, powiedzmy, dość zaawansowany sposób manipulujemy czasem, tym co wydarzyło się chwilę temu w grze. Nie mamy tutaj na przykład żyć czy poziomu zdrowia takiego, które sprawiałoby, że możemy mieć kolejną szansę. Jak postać zginie, to musimy tak cofnąć czas albo cały epizod gry, by jednak nie zginęła. Na koniec filmu mam dla was ogłoszenie parafialne związane z pewną akcją, którą organizuje G2 i aktualną, no cóż, sytuacją zdrowotną w naszym kraju. Ale wracając do Iron Dagger, jest to produkcja dla jednego gracza, więc kooperacji lub multi tutaj nie zobaczymy, ale za to dostaniemy bogate uniwersum, nie mamy tutaj systemu turowego, ale mimo to wszystko zależy od naszych, no, bardzo mocnych decyzji taktycznych, które możemy cofać i zmieniać. Jak o tym dowiecie się właśnie z moich wrażeń. Zasada jednak była taka z wydawcami, by nie pokazywać wam rozdziału trzeciego przed premierą, więc w tle zobaczycie początek rozgrywki w tej grze. Wielką zaletą jest tutaj oczywiście język polski, który łatwiej pozwoli ogarnąć fabułę i rozpoczynamy grę od wstępniaka, gdzie nasze miasto zostaje zaatakowane. Musimy uciekać i powoli uczyć się mechanik Iron Dagger. To się wszystko tutaj toczy w czasie rzeczywistym z możliwą pauzą, czyli po prostu nic nie robimy, jest pauza. Każdy nasz ruch, każda akcja to również symulacja całego otoczenia, przeciwników, ataków, wybuchów, animacji itd. Musimy uciekać. Jednak fabuła na start pokazuje coś bardzo fajnego i ciekawego, bo umieramy, <laughs> giniemy, ale nie do końca, bo czas cofa potężna istota, która sprawia, że możemy tymczasem manipulować. To główna mechanika i główna cecha Iron Dagger. Musimy kliknąć linię czasu na dole ekranu poniżej i cofnąć go, by uniknąć śmierci. Zauważymy, że gra przelicza jakby każdą akcję na uderzenie serca. Taki dość ciekawy, ale z innej strony trochę dziwny pomysł, bo akcja serca, tętno może być różne w zależności na przykład od stresu, prawda? No ale dobra, poznajemy też mechanikę walki, to, że każdy nasz ruch trwa konkretną ilość czasu. Nie ma tutaj punktów akcji, nie ma tur, tylko jest ilość czasu na każdą rzecz, z dokładnością nawet do ułamków sekund. Jeżeli nasza postać stwierdzi, że zablokuje za wcześnie, to ten blok jej zejdzie i tak czy siak dostanie w twarz. Tutaj trzeba rozłożyć to wszystko jakby na te uderzenia serca. Dość szybko dostajemy pozytywny łomot od pierwszego przeciwnika i uczymy się tego, że każdy nasz cios, czy każdy cios przeciwnika jakie otrzymamy, możemy skontrować, lekko cofając czas i podejmując inną decyzję. Ta mechanika będzie nam towarzyszyć przez całą przygodę w Iron Dagger oraz również w zagadkach logicznych. Kryształowa postać kobiety wyjaśnia nam, że mamy tutaj istotną rolę do odegrania w tej fabule i musimy się nauczyć całej masy rzeczy i przede wszystkim naszą cechą będzie manipulowanie czasem. Niestety start gry daje nam solidną wadę, nie mamy szczegółowych ustawień graficznych, wszystko jest tutaj zamiecione pod niskie, średnie, wysokie, a sama gra chodzi dość mozolnie. Na 2080 Ti 32 GB RAMu, 6800K na 4,4 GHz gra wyciskała maksymalnie 40 klatek na 4K, na 1440p było już lepiej, ale dalej 50-60 to było maks na takim sprzęcie. Oczywiście patche popremierowe, jakieś balansujące, optymalizujące mogą to wszystko poprawić, więc czytajcie po prostu pierwsze oceny dla tej gry po premierze. Przetestowałem trzy inne platformy i gra również na nich chodziła trochę kiepsko. Można zapytać, czy silnik Unity to nie jest za dużo jak na taką grę i taką oprawę. Technicznie czasami też czuć wczytywanie lub dropy dźwięku, na przykład jest muzyka, urwanie i tak jakby miał doczytać się kolejny dialog. Zaletą jednak w sprawie grafiki w Iron Dagger jest piękny klimat, jednolity, fajny, uroczy, świetny, mógłbym jeszcze wymieniać długo, styl grafiki, który bardzo mi się podoba. Leciutko komiksowy, leciutko jakby niektóre elementy były z plasteliny, ale nie aż tak bardzo, żeby był z tego jakiś The Neverhood. Taki kontrast i te wygładzenie grafiki, ten styl kolorów jest bardzo fajny w mojej ocenie. Zaletą jest również dbałość o klimat lokacji, czyli góry, lasy, porty, miasteczka, ładne animacje wody i te spowolnienie czasu pozwalające się bawić tymi wszystkimi efektami. Każda lokacja została ręcznie zrobiona, przemyślana tak, by taktyka była jeszcze bardziej spotęgowana, na przykład wzgórzami, przejściami, skałami, tym, że możemy atakować na przykład coś, co jest w dole albo coś, co jest u góry. To duża zaleta Iron Dagger i pełna swoboda po prostu eksploracji tych lokacji, które mamy przejść. Czasami czuć jednak trochę budżetem, jak na przykład ogień <laughs> zawsze ma tę samą teksturę, niezbyt ładną, ulizaną, ale można to ukryć pod nazwą niewielkie studio. Dużym plusem grafiki w Iron Dagger jest też swobodna kamera w dowolnym momencie, nieważne czy to jest dialog, walka, scenka filmowa czy coś, możemy obracać, wszystko obserwować jak chcemy, jeszcze dodatkowo klikniemy sobie cofnięcie czasu i obracamy sobie kamerę, po prostu super sprawa. Prawy przycisk myszy i pełna swoboda kamery. Mimo to na grafice dalej są dwie rysy, to bardzo mocny blur i rozmycie ekranu. Jeszcze inną rysą jest umieszczenie wszystkiego w ciemności, czyli mimo że lądujemy na plaży w dzień, słońce świeci, to krańce ekranu i detale w dużej odległości kryją się za ciemną poświatą. I co gorsza, możemy w nią wejść. Żywioły. Im dalej gramy, tym mechanika Iron Dagger robi się bardziej złożona, to dobrze i zawsze doceniam to, że autorzy mają rozplanowaną całą grę i każdy jej etap powoli odkrywa coś innego, odkrywa swoje karty w rozłożonym czasie, czyli gra jest cały czas nowa, im dłużej w nią gramy. Tutaj poznajemy żywioły, które potem możemy mieszać, wykorzystywać, łączyć, ogień, chłód, naturę, inne. Przykładowo możemy sprzątnąć przeciwnika jakby fireballem.
Ale wcześniej możemy go spątać jakby pnączami i przywalić mu na przykład jeszcze innym czarem, więc całe złożenie tych wszystkich efektów żywiołów bardzo fajnie tutaj działa, a jak na przykład dalej przeciwnik będzie na nas biegł, mimo to, że go spętaliśmy, że go otruliśmy, że przywaliliśmy mu jeszcze kulą ognia, to możemy go zamrozić. Szkoda tylko, że tak dynamicznie, tak fajnie rozwija się jedynie nasza główna bohaterka, a nie inne postacie. Mimo to pomysł fajny, dający dużo swobody oraz oparty o dostosowanie się do sytuacji, czyli kula ognia rzucona z trawy sprawi, że sami się spalimy, ta trawa się podpali i dostaniemy obrażenia. Albo wprowadzenie przeciwnika na łatwopalną powierzchnię da nam tutaj przewagę, jeszcze dodatkowo na niej możemy go zamrozić. Wykorzystywanie otoczenia jest mega istotne, nawet takie rzeczy jak skradanie się też tutaj gra dużą rolę. Przeciwnicy mają system zauważenia, czyli na początku sobie po prostu stoją, chodzą, patrolują, potem szukają nas, jeżeli mają symbol znaku zapytania, a następnie wszczynają alarm. Do tego dochodzi dźwięk oraz rzucanie czaru może wywołać zauważenie u innych, czyli też musimy uważać na to, co robimy. Druga minimalna wada na start to zasypywanie gracza, moi drodzy, fabułą.
Won't open yet.
Jak to? Dużo fabuły to zaleta czy wada w końcu? Początkowe dialogi i momenty są napakowane detalami w dialogach, nazwami, określeniami, których na początku i tak nie jesteśmy w stanie wszystkich zapamiętać, a niektóre są wspomniane tylko jeden raz przez całą grę, jakby w ogóle były potrzebne. Odłamki, okruchy, nazwy bogów, nazwy postaci, nazwy królów, krain, regionów, rzek, nie wiem, jezior, wszystkiego. Z jednej strony można powiedzieć, że gra jest po prostu bogata fabularnie, z drugiej gracz zasypany jest tym już na start, to powinno być troszeczkę rozłożone w czasie. Ale dalej fabuła tej gry rozwija się bardzo przyjemnie, jest bardzo fajna, interesująca, wciągająca, pojawiają się nowe postacie, są antagoniści, są protagoniści, są różne sytuacje, są wyjaśnienia nawet, skąd biorą się konkretne potwory w tym uniwersum, jak one powstały. Fajnie, zarys świata jest bardzo fajny. Tylko w mojej ocenie przez 90% czasu gry nie wiedziałem, do czego w niej dążę. Błądząc po różnych snach, uciekając przed przeciwnikami fabularnymi, ale nie wiedziałem, co jest celem gry. Czyli mamy bogato rozpisane uniwersum z nie do końca wiadomym celem zabawy. Moi drodzy, sauny. Ogólnie mapa gry podzielona jest czasami na różne miejsca, które można wykorzystać, o których możemy na przykład odnowić sobie zdrowie. Z racji, że to jest trochę miks niby nordyckiej mitologii, według autorów znajdziemy tutaj popularne w Skandynawii sauny na początek gry, później różne inne miejsca, które można mechanicznie wykorzystać. Ogólnie świat ma dużo takich miejsc, w których można coś użyć, na przykład czasami lepiej walczyć w domu, zamknąć drzwi w zamknięciu niż na otwartym polu i możemy to dowolnie wykorzystać względem przeciwników. Mapy dają dużo swobody i decyzji, jak pole bitwy z przeciwnikami będzie wyglądać. Możemy wykorzystać sporo rzeczy, przywalić na przykład przeciwnikowi drzewem, rozwalając je, rzucić beczki z olejem, następnie je podpalić, albo rzucić beczki z wodą i następnie je zamrozić. Nawet możemy wykorzystać samych przeciwników, by się po prostu pozabijali. Przykładowo pole bitwy jest ostrzeliwane przez potwora z wielkim działem na plecach, to niech te działo, jego wybuchy rozszarpią naszych przeciwników, a jego kolegów. Stopień trudności. Z jednej strony dobrze, że taki ciekawy jest. Dlaczego ciekawy? Bo podbiega do nas przeciwnik i jednym ciosem zabiera połowę zdrowia naszym dwóm bohaterom, potem jeszcze ich powala i trzecim ciosem zabija. Z tyłu jeszcze jest pięciu innych przeciwników. Z drugiej strony praktycznie każdy boss w tej grze wymaga nie umiejętności walki z nim skillami, a umiejętnego wykorzystania otoczenia, czyli powiedzmy, że ta walka z typowymi przeciwnikami jest bardzo ciekawa, a z bossem jest to wszczepianie się w tę mechanikę, jak go porobić. Jeżeli tego nie zrobimy, lokację zaczynamy od zera, razem z przebijaniem się przez wszystkie potwory do bossa. To chyba nie jest rogal, prawda? Chcemy się przekraść wokół bossa, na przykład żeby zobaczyć, czy nie da się go inaczej porobić, nie udaje się i cofamy się niestety 30 minut wstecz. Jeżeli nie mamy jak cofnąć tej sekwencji czasu, która trwa tamte powiedzmy kilka sekund i tak czy siak wszystkie nasze postacie giną, to niestety musimy zacząć cały epizod od początku. Tutaj zastanawiałem się poważnie nad negatywem tylko za tę jedną cechę. Czy mamy tutaj coś, co zdobywamy i rozwijamy, levelujemy, rozwijamy w ten sposób? Co epizod w grze możemy każdej z naszej postaci ulepszyć lub dobrać nowe umiejętności. Nie ma systemu levelowania, czyli rozwijamy skille wraz z fabułą, z historią gry. Czy mamy inne postacie do dyspozycji? Tak, naszej protagonistce towarzyszy kilka innych postaci fabularnych, które mają swoje umiejętności, technikę walki, swój styl. Czy mamy ekwipunek? Tak średnio bym powiedział, bo zbieramy różne grzybki, jedzenie, pułapki, nawet beczki do rzucania mamy w kieszeniach, ale typowego systemu ekwipunku, przedmiotów, lootów Iron Dagger nie ma. To jest gra bardzo mocno fabularna. Za to są świetnie właśnie dobrane głosy postaci, klimat lekkiej baśni. Bardzo mi się spodobała gra pod względem oprawy audio, zarówno pod względem muzyki, jak i głosów dobranych do postaci. Gadania jest tutaj sporo i bardzo fajnie czuć, że ludzie, którzy podkładali głos, po prostu wczuli się w te postacie. Z innej strony gra jest dość liniowa i nie oferuje jakichś dodatkowych zadań pobocznych, ani żadnych w sumie nagród za te dodatkowe zadania. Z innej strony easy to play, hard to master, tak można by ten tytuł nazwać, czyli można faktycznie łatwo sobie cofać czas, ale dopiero odkrycie wielu mechanik uczyni nas tutaj mistrzem i spowoduje gigantyczny uśmiech na twarzy. Przykład pułapek. Normalnie wymagają celu, który w nie wlezie i aktywuje te pułapki, prawda? Ale jeżeli zabijemy na pułapce przeciwnika, to jego ciało będzie stale aktywować tą pułapkę. Co robimy? Bierzemy innego przeciwnika albo jakiegoś czempiona, plączemy mu nogi roślinnością na tej pułapce, która co chwilę się aktywuje. Z czasem takie taktyki są wręcz wymagane. Pierwsi przeciwnicy atakują nas głównie wręcz, drudzy już używają na przykład kusz, granatów, kolejni nawet czarów obszarowych, które my musimy kontrować naszymi czarami poznanymi w trakcie gry, na przykład żywiołami. Na przeciwników trzeba mieć nie tylko taktykę, ale również w odpowiedni sposób używać umiejętności, sprawdzając odporności przeciwników. Zaletą Iron Dagger jest też to, że Każdego przeciwnika nieco trzeba się nauczyć. To, jakie ma ataki, jaki ma ich zasięg, ile tych ataków wyprowadza, jaką ma mechanikę walki. Tego nie mamy jak na tacy i to właśnie bardzo mocno ekscytuje pozytywnie, ta nieoczywistość przeciwników i ich poznawanie. Jakie są wady ogólne tej gry? No, trochę ich jest. Dramatycznie zła inteligencja przeciwników, którzy mają inteligencję maksymalnie na 4 sekundy. Jeżeli przez 4 sekundy do nas nie zdoła podejść, bo na przykład ma płotek przed sobą, to cofa się i próbuje znowu tę samą sekwencję ruchów, a my możemy go zrobić z dystansu fireballem. Dużą wadą jest wszczepialność się w wizję autora, jak mówiłem co do bossów, że musimy znaleźć dokładny sposób na bossa, a nie swoboda walki i decyzji. Sam sens manipulowania czasem średnio tutaj do mnie przemawia. Dlaczego? Dlatego, że brak precyzji ciągle powoduje to cofanie, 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 cofanie i dużo czasu spędzamy po prostu na poprawianiu swoich własnych ruchów. Nie mamy pewności, jaki zasięg ma przeciwnik z kuszą, bo nie da się tego sprawdzić. Czasami bełt z kuszy leci nawet 4-5 sekund przez pole bitwy i trafia nas po prostu pół planszy dalej te parę sekund później. Cofanie czasu jest za wolne i mnie po 3-4 godzinach zabawy z Iron Dagger zaczęło to już po prostu nudzić. Tutaj powinien być jakiś slider, jakiś pasek, który definiuje to, jak szybko ten czas się zmienia. Szczególnie kiedy walczymy z przeciwnikami na dystans, którzy mają czasami 100% szansy na trafienie, kiedy my nie możemy wykonać kroku tą postacią, która zaraz oberwie. W mojej ocenie mechanika manipulacji czasem jest świetna, ale byłaby dużo, dużo lepsza, naprawdę świetna, na jednej postaci, a nie na dwóch bohaterach. Największą wadą Iron Dagger jest ten system dwóch postaci w sumie, czyli dla mnie osobiście rdzeń tej gry, czyli to, że czasami te postacie w bardzo dziwny sposób rozdzielają się w walce albo się łączą w walce w bardzo dziwny sposób. Innym razem ta pierwsza postać musi wpuścić, bo nie możemy wykonać ruchów jednocześnie drugą postacią. Trochę smuci brak rozbudowania gry pod względem ekwipunku, umiejętności, atrybutów czy rozwijania w ogóle postaci. Tutaj tego nie ma. Smuteczek trochę, że nie mamy jakichś przedmiotów, które podnoszą nam jakieś statystyki, więc te obrażenia, jakie zadajemy, zdrowie, jakie mamy, odporność, jakie mamy, to takie flat punkty, takie puste punkty, które z góry są narzucone. Ulepszenia wybieramy między poziomami i tyle, dotyczy to tylko umiejętności. Krzaki ukrycia <laughs> nie dają najczęściej ukrycia, więc logika tu ciężko działa, a żeby dodać do tych krzaków jeszcze więcej pikanterii, to mamy na przykład taką lokację, Las Dzikusów. Odpala się skrypt rozmowy dwóch bohaterek. Jeszcze nas nie zauważyli i w tym momencie my stoimy pośród całej masy wyrżniętych w pień przeciwników i nagle się odpala dialog, który sugeruje, że mogliśmy to przejść po cichu. Źle umieszczono moc studia, że tak to ujmę, czyli po prostu moc ludzką do pracy nad grą. Mamy miasta ładne, z detalami, z pomieszczeniami, z NPC-ami, w których nic nie ma. I nic nie zrobimy, z nikim nie pogadamy, nic nie pohandlujemy, nic nie ulepszymy. Nic, po prostu włożono masę pracy w zrobienie tych miast, które nie mają żadnej użyteczności. Tych miast mogłoby nie być i gra nic by na tym nie straciła. Bardzo przykra sprawa. Finalnie, jest to gra ciekawa i w pewnej mierze delikatnie oryginalna, to trzeba jej przyznać. Im dłużej w nią grałem, tym w sumie więcej znajdowałem w niej zalet i bawiłem się coraz lepiej, coraz bardziej zaawansowanie. Początek gry był taki mało rozbudowany, a koniec gry był naprawdę bardzo fajny pod względem umiejętności, bo jak mówiłem, Iron Daggers rozwija się wraz z kolejnymi odblokowanymi umiejętnościami. Jeżeli cena tej gry nie będzie wyższa niż, myślę, 16 euro, będzie to miało sporo sensu, żeby się nią zainteresować, przynajmniej sobie kupić na te 2 godziny, zobaczyć, czy jest warta grania. Przypominam, że premiera zapowiedziana na 25, kiedy robiłem materiał. Ja jednak nie mogłem znieść tych błędów, nieprecyzyjnej walki, w której mój bohater, uciekając, raz przechodzi w walkę, raz w formę swobodną, sam zabija się lecąc w stronę strzały przeciwnika, bo w pewnym momencie zdecydował się jednak biec za drugą postacią. Chce porobić przeciwnika jedną postacią, drugą chcę zostawić z tyłu, bo jest ciężko ranna, nie mam ekwipunku, żeby ją uleczyć. Nie, ta postać i tak będzie jej biec, pomóc, mimo tego, że tego nie chcemy i zdechnie na jakiejś, nie wiem, pułapce. Mówimy postaci: stój tam do końca świata, bo ja steruję teraz drugą postacią. Nie, w pewnym momencie ta druga i tak do niej przyjdzie i zginie. Iron Dagger byłby mega, gdyby miał system umiejętności, ekwipunku, atrybutów na jedną postać i tę super fajną mechanikę manipulacji czasem w dużo większej ilości przeciwników, z dużo większym stopniem trudności, ale z jedną postacią. Nieważne, że ganiamy się z przeciwnikiem po krzakach ukrycia, skradając się, bo on ma skrypt, że ma nas zaatakować. Mimo to, że nas nie widzi, i tak ma skrypt, że ma nas zaatakować. Za takie skrypty powinienem z góry ten tytuł ocenić źle. 10 razy przechodziłem kilka etapów gry ponownie, bo A. Myślimy, że popełniliśmy błąd. B. To gra ma błąd w systemie. C. Próbujesz ten błąd ominąć. D. Okazuje się, że skrypt triggeruje się tak czy siak wielką bitwą, mimo że gra <laughs> nakazuje ci się właśnie skradać. E. Jak już ci się uda dojść do końca lokacji, na przykład przed bossa, to Unity wywala się do pulpitu. Dlatego Iron Dagger otrzymuje ode mnie na razie kolor niebieski miniaturki. To gra w mojej ocenie średnia przez masakryczną skryptowość, którą da się bardzo mocno zbagować. Ta gra nie jest zła, ale też nie jest dobra. Wiele zależy od ceny. Ilość błędów jest duża, ale można to znieść, jeżeli cena będzie niska. Sztuczne przedłużanie czasu gry to też wada, to restartowanie całego epizodu, bo nie daliśmy rady uciec nieśmiertelnemu przeciwnikowi. 20 minut robienia od nowa tego samego, co już wcześniej zrobiliśmy. Za każdym razem, jeżeli potkniemy się pod koniec epizodu, przechodzimy go całego od początku. To zasługuje na ocenę negatywną. Sam klimat gry, ten stopień trudności jest jednak świetny. Bardzo mi się spodobało to, że jak postać oberwie mieczem, to oberwie za połowę zdrowia, a nie jakieś 2%. Tutaj naprawdę otrzymanie obrażeń jest bardzo bolesne i akcje bywają satysfakcjonujące. Niestety Iron Dagger to jeden wielki skrypt, czyli można wziąć jedną z postaci, uruchomić tryb czasowy i przebiec pomiędzy przeciwnikami, blokując ich na przykład zimnem i uruchomić skrypt kończący planszę. Nie przewiduję tej grze ocen wysokich, ale też nie powinny być jakoś bardzo niskie. Osoby, które nie zwracają uwagi na błędy w detalach mechanicznych, ocenią ten tytuł na pewno pozytywnie. Ja mimo to, że mam dostęp przedpremierowy, oceniam grę przeciętnie. Jeżeli będziemy przechodzić Iron Dagger w taki sposób, by jej nie zbagować, można bawić się nawet dobrze. Ja mam niestety tendencję do grania swobodnie, nie tak jak gra mi nakazuje, staram się grać po swojemu i kończy się to znajdowaniem takich właśnie kwiatków, gdzie skrypty się wywalają. Ktoś może powiedzieć, że wrażenia trochę surowe, w mojej ocenie za dużo jest elementów irytujących i ograniczających gracza, jednocześnie zasypując to skryptami, jakie można oszukać. Za niską cenę i nie starając się popsuć skryptów, grając tak jak gra każe, bawiłbym się tutaj nieźle. Jednak jak wiecie, nie każdy potrafi grać tak, jak gra mu nakazuje na siłę. Na koniec scenka podziękowana dla płatnych subskrybentów, zaktualizowałem część waszych awatarków i jak mówiłem, ogłoszenie parafialne. G2 ma dla was akcję Zostaję w domu, w której za udostępnienie grafiki promocyjnej można zdobyć dowolną grę do kwoty ustalonej w regulaminie. Dziennie 10 osób do 20 marca 2020 roku, czyli jeszcze z 50 osób dowolną grę spośród wybranych może bez problemu otrzymać za po prostu udostępnienie grafiki i tagów na Facebooku. Wszystko macie w podpiętym komentarzu, tam jest również regulamin, również post, wszystko tam się znajduje, więc cóż, mogę wam tylko życzyć zdobycia gry. No i tyle.